Hej. Jak obiecywałam na fanpage'u, tak są Simsy, Simsy, dzień dobry. Na dzień dobry tworzymy sylwestrową rodzinkę, która będzie miała nazwisko Sylwester. Będziemy nią grali i na koniec zrobimy im imprezę sylwestrową, tak jakby serial. Klikamy stwórz nową rodzinę i tworzymy rodzinę. To przesunę i tak. No, może najpierw stwórzmy nastolatkę, która będzie miała na imię Anna. Anna Sylwester. Może po angielsku Silvester. Anna Sylwester. Oto Anna Sylwester. Powiedzmy, że stworzymy jej twarz. Twarz idealną taką, no nie twarz sylwestrową, ale jakąś wybierzemy z tych. Nie musi ona być piękna. Jezu. Myślę, że taka by była idealna w sumie, ale te oczy zbyt bardzo takie, o, muszą być takie. Bardziej to do góry tak wygiąć. Ja myślę, że ona ma twarz spoko. No i teraz jaka fryzura. Ona raczej będzie, no, miała kok taki, był tu taki, o, ten kok. I ona będzie miała różowe włosy, albo nie kok w sumie. Po co kok? Jak taki może mieć? Jest to Anna, tak, oto Anna. I teraz sylwetka Anny. Sylwetka Anny, no lepiej bym, żeby ona była troszkę, nie wiem, grubsza. O, to jest Anna. To jest Anna, nastolatka, buntowniczka. Czyli co? Na strój codzienny Annie wybieramy coś sylwestrowego i coś po prostu szalonego. No nie jestem pewna, że są to takie rzeczy, ale to może? Czy tak jest sylwestrowo? No nie. Raczej no nie. Okej, już ją tutaj ubrałam. O tak. Zatrzymałam po prostu. Ma tutaj dużo ozdób, więc myślę, że na codzienny jest ok. Teraz na oficjalne. Na oficjalny dałam jej to, no to jest takie trochę eleganckie. Ono ma tatuaż. Aha. Dodajmy jej inny ten tatuaż. Ten mi się nie podoba. Ten. Albo dobra. W sumie może być, ale jeszcze tutaj i powiedzmy, że tutaj.
Okej. Wróćmy tutaj. Takie dam. Sportowy, no to w sumie dam i tak, no nie wiem, czy to jest jakoś superowo. Do snu. Nie wiem. Jezu. To może takie coś. Takie. Okej. Aha, jeszcze imprezowe. Imprezowe, no to na Sylwestra, tak? No imprezowe to powiedzmy, że... Pam, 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 pam. No nie ma tu powalających jakichś super rzeczy. No to nie, bo to jest świąteczne. Jezu, i tak będziemy 5 godzin, tak? Takie dam na imprezę na Sylwestra i teraz tylko do pływania na jakąś imprezę. I Jezus, to jest idealne prawie. Powiedziałam prawie. Ale nie, no jak już tak było, to niech tak będzie. Anna Sylwester, no powiedzmy miłość. I Anna Sylwester jest kreatywna, wesoła, tyle może. A nie ma takiej cechy jak buntowniczka, no nie ma, dobra. Chud, nie kobiecy, sprężysty, dziarski. Dziarski, spoko. I teraz tworzymy jej małego brata. Strój codzienny Kasoka Sylwestera. Oficjalnie, no ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. To. Białe, ładnie wygląda, sportowe. Rozumiem, że ta bluza z sobą różowa będzie ok. To, tu, o, takie, o, będzie ok. I to będzie ok do snu. No to powiedzmy, że to samo to na codzienne, tylko w innym wydaniu. Imprezowe, czyli sylwesterkowe. To. No to bezwzględnie jest jedne spodnie do wyboru. No to żółte. Okej, no i do pływania. Z jednorożcem. A nie ma innych kolorów? Wow, wszystkie są z jednorożcem. No dobra, różowa. Trochę nie chłopięco, dobra. Motoryczne tutaj cechy. To. I on jest kreatywny. I to jest jego siostra. Talita, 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 oto Talita. To jest jej córka, to jest jej syna, to jest jej mąż. Ona chodzi nie głupo, sprężyście, chodzi sprężyście, Słuchajcie, ja zrobiłam takie coś, że każdy z tej rodziny ma niebieską skórę, no. Nie wiem, czy wam się to spodoba, ale mi się to super podoba. To jest Talita, ona jest młodą dorosłą, jest matką tych dwóch tutaj i żoną tego. Więc proszę, ona tutaj, ona będzie taką wróżką, ona będzie taka dobra, spokojna, ale też sylwestrowa, no to, no bo przecież nie na darmo ma nazwisko Sylwester. Tam, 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 tam. Tak wygląda na stroju codziennym. Oficjalny. Czyli powiedzmy, że to. Nie, no nie może to samo, więc może to. Jezus, ale co ja z nią robię? Dobra, ta czapka jest swagerska. Swagerska, że tak powiem. Nudny jest ten odcinek, naprawdę. Nie oglądajcie go. Nie musicie go oglądać, serio. Naprawdę radzę wam nie oglądać go, tylko wam zryje psychikę. I nie będziecie mieli z tego nic, nic, nic. Nic. Czyli co, imprezowa, no to... O, czapka Jacksona. To, ale zaraz, imprezowa to jest to na Sylwestra, tak? Ja bezwzględnie od razu o tym pomyślałam, więc tak. Do pływania, no nie, no dobra, jeżeli chcesz mieć jednoczęściowy, to mniej. Mniej, mniej, mniej. Ale czarny. Czarne jednoczęściowe są fajne. No i tu widzicie jej cechy, aspiracje i w ogóle. Czyli co tu już ma związki i wszystko ok, i głos nawet mnie nie obchodzi. No to mamy Gopri, Gopri, tatuś, tatuś tutaj. Ale to są jego dzieci, córa, syn, spoczko. On ma chód kobiecy. Kobiecy chód, kobiecy ma. Fajnie. Twarz. Ostatnio mi się to podobała jedna twarz. To była nawet chyba ta twarz. Twa twarz, po twarz. Jezus, co to jest za dziadek? Dobra. Myślę, że taka jest okej, twarz, twarzowa. On będzie miał brodę zieloną, on będzie w ogóle miał zielone włosy. Człowiek renesansu, zielony Gopri Silvester. Jest swag i w ogóle mamy je tylko jeszcze jedną minutę, ale coś tam, coś tam, coś tam, mamy mało czasu i w ogóle już nam na nic nie starczy, walimy na oślep. Jezu, Jezu, O, o. Tak jest, okej. I do snu teraz, do snu. W czym będziesz spał? Kochany, taki szlafrok ci damy. Coś tam, coś tam, coś tam, sweter z bałwanem. Mamy 30 sekund, coś tam, lalala. Do pływania masz to i ty jesteś natura. I uwielbiasz naturę ogółem. I jesteś szalony, infantylny. I już koniec gameplaya. Do widzenia. W następnym gameplayu zajmiemy się naszą rodziną. No to na tym kończymy. Pa!